Witam e, wszystkie wagi, zodiakalne wagi. E, moi kochani, horoskop dla Was na styczeń dwa tysiące dziewiętnasty. Karty mam przed sobą. Z uwagi na to, że mamy już drugi, stycz-, drugi ty-, tydzień stycznia, są one rozłożone na drugi, trzeci i czwarty tydzień e, tego miesiąca, tak? Moje kochane wagi, co ja tutaj dla Was widzę? Pamiętajcie też oczywiście, że jest to horoskop ogólny, tak? Nie ze wszystkimi będzie on współgrał, no bo wiadoma sprawa, jesteśmy wszyscy różni. Jeżeli coś Wam będzie pasowało, będzie podobne do tego, co się w Waszym życiu dzieje, bierzcie to do siebie, jeśli nie, wyrzucamy. E, potrzebujecie indywidualnego horoskopu? Zapraszam, aby skontaktować się ze mną i takowy również wykonamy. Dobrze, moi drodzy, przede wszystkim kwestia taka, drugi tydzień stycznia, czyli zaczynamy teraz jakoby od siódmego, tak? Od siódmego stycznia to są trzy karty dla Was wyciągnięte na ten tydzień, który obecnie jest. Kochani, ja tutaj widzę jedną rzecz. Wy jesteście znudzeni czymś. Czymś, co w Waszym życiu już po prostu przestaje Was cieszyć, bawić, radować, spełniać, dawać jakąkolwiek satysfakcję. Może to się tyczyć uczuć, bo to jest karta kielichowa, czyli być może coś niefajnie się już dzieje w tym Waszym życiu uczuciowym, coś, co po prostu jest puste, smutne, nudne. I to mówię jakby pod kątem takim stricte kielichowym, czyli uczuciowym do Was, bo być może jest taka grupa tutaj wag, która właśnie takie ma poczucie, że jest z kimś, ale zasadniczo to wszystko jest takie nijakie, takie nudne, albo po prostu nie jest z nikim i mówi sobie, Boże, w tym moim życiu uczuciowym to jest po prostu taka nędza, po prostu taka pustka, nie wiem, nikt mnie nie kocha, nikt mnie nie chce, w ogóle wszystko jest takie do dupy, tak? <laughs> Bo taka sytuacja też może być, dlatego ja z tej karty staram się wyczytać maksymalnie, maksymalną ilość historii. I wy, drogie wagi, mam takie poczucie z tych dwóch kolejnych kart, jakbyście w tym tygodniu podjęły decyzję, że coś trzeba z tym zrobić. Trzeba wykonać ruch. Trzeba zostawić przeszłość, która być może jest niewygodna, za sobą i rozpocząć po prostu nowe życie, nowy start, w, jakby w pewien sposób e, nie wracać do tego, e, co przestało już nas bawić, co jest po prostu takie, jak wiecie, jak flaki z olejem. Nie dzieje się kompletnie nic, nie daje nam nic poczucia radości i my po prostu tej radości jakoby w tym swoim życiu, całkiem możliwe, że uczuciowym, bądź jakimkolwiek innym, szukamy, tak? I te karty mi pokazują, że wy, jak będzie, wy jakbyście byli gotowi na to, aby zrobić sobie, otworzyć sobie bramę na nowe. E, tu jest przeprawa łodzią z brzegu na brzeg. Płyniemy w nowe, a za sobą zostawiamy wszystko to stare, e, co po prostu w pewien sposób nas już nudziło.
I powiem Wam, że to też jest taka karta troszeczkę rady dla Was, tak? Mówiąca tak naprawdę o tym, że jeżeli jesteście w takich sytuacjach, że Wasze życie jest nijakie, to nie znaczy, że już nijakie musi pozostać. Otrząśnijcie się z tego, weźcie się w garść i moi drodzy, mm, okej, zamykamy tą przeszłość za sobą, zostawiamy na drugim brzegu, patrząc na tą kartę, i ruszamy tutaj ku przyszłości, ku nowym wyzwaniom, na jakie macie być w tym tygodniu gotowe. Macie sobie wmówić, i to jest taka już rada ode mnie, bez tych kart, że nawet jak jest beznadziejnie, to nie znaczy, że tak będzie do końca. Macie wstać i powiedzieć sobie, dobra, to ja im wszystkim pokażę, ja nie pozwolę skończyć tak, będę działał, będę otwierał się na nowe możliwości. Nie będę pozwalał sobie na byle jakie życie. I ja mam takie poczucie, że wy tego dokonacie, drogie wagi, a właśnie w tym jakoby drugim tygodniu, że pewne takie opcje mogą u was się pojawić, co niektórzy z was nawet mogą wyjechać bądź się przeprowadzić po to, aby gdzieś rozpocząć nowe życie. Tak? To jest też takie jakby przesłanie do tej grupy wag, które mogą mieć taką właśnie sytuację, że zostawiają coś po to, aby rozpocząć nowe życie w gotowości na nowe życie gdzieś indziej. Trzeci tydzień stycznia pokazuje mi tutaj jakby taką sytuację, no właśnie taką kilkuraką. <laughs> Kilkuraką, dlatego że tak jak wiecie, no karty możemy przeczytać wie, wielorako właśnie. I teraz tak, być może jakbyśmy kontynuowali tą historię waszą, czyli tu jakby wypatrujemy nowego, a w pewien sposób mamy pewność, że damy radę, mamy pewność, że zwyciężymy, że zawsze wypłyniemy, tak? Jest tutaj, zwróćcie uwagę, uwagę, zwróćcie uwagę, woda, w której ktoś tam gdzieś jest pod tą wodą, ale zwycięsko unosi no, miecz do góry. Jest być może w beznadziejnej sytuacji, tak? Jakiejś takiej jeszcze grzebiącej się gdzieś tam pod tą wodą, czyli wy w tym waszym takim życiu, które być może tam jeszcze was gdzieś pociąga, ale wy macie lśnienie, takie jakby zwycięstwo, miecz prawdy, dobra, co by nie było, poradzimy sobie, poradzę sobie, tak? Mam wolę walki, żeby zwyciężyć, żeby nie przegrać w pewien sposób, tak? Karta ta też mówi, tutaj jest teraz wersja numer dwa, o tym, że jesteście w gotowości odciąć się tak naprawdę definitywnie od wszelkich jakichś, powiedzmy, rzeczy, które naprawdę były nieciekawe w waszym życiu. Zmienić je. Tutaj już dochodzę do <laughs> ostatniej karty, ale sorry, no bo akurat bardzo pięknie to jest po prostu zobrazowane. Zakończyć coś, dokonać zmian, tak?
Zostawić to wszystko, coś, co nie służyło, być może jakieś toksyczne relacje, bo to też tutaj jakby z tej karty mogą płynąć jakieś toksyczne związki z kimś, e, które gdzieś tam ciągle nas ciągną, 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 mamy już tego serdecznie po prostu dosyć, chcemy, e, żeby, no nie wiem, uciec z tego, wyzwolić się. Tak? Albo jakieś relacje, które no, nie potrafiliśmy się z kimś dogadać i oczekujemy jakiegoś zmartwychwstania, jakiegoś po prostu wow, jakiejś zmiany na plus, jakiegoś działania, bo tutaj dorzuciłam sobie kartę działania, taką pomocniczą, tak, żeby zobaczyć, w którym to kierunku zmierza. Tak jakbyśmy po prostu chcieli wstać i powiedzieć, dobra, jestem w gotowości do tego, do tego działania. Ja wiem, czego chcę, ja mam plan. Tak? Mam tą determinację, zmienię to. I wy, moje drogie, kochane wagi, w tym ostatnim tygodniu stycznia macie szansę wejść w coś nowego. I te nowe, to jest ten wasz plan, który gdzieś tutaj być może już sobie w głowach poukładacie. To się może tyczyć naprawdę wszystkiego. To nie chodzi o to, że to jest stricte tylko, wiecie, kasa, praca, miłość i tam Bóg wie co jeszcze, ale wasze jakieś plany. Mają, macie okazję wejścia na nowe, w coś nowego. Z uwagi na to, że obok jest karta monetowa, mogłabym przypuszczać, że większość z Was być może rozpocznie nową pracę, czyli być może wyszło z przeszłości, która była nudna i do niczego, tak? Wstała, stanęła w gotowości być może podjęcia decyzji, co dalej, albo w gotowości, że dobra, no zobaczymy, będzie ok, już nie będę patrzył za siebie, co tutaj się dzieje, tak? Podjął pewne plany, tak? Wszelkie jakieś, powiedzmy, toksyki poodrzucał definitywnie, zaczął działać, bo to jest karta śmierci, a to jest karta działania, czyli wychodzę z tej, z tej takiej pozycji zakończenia czegoś i działam, tak? I być może ta nowa droga pokazuje, że zaczynamy na przykład nową pracę, której tutaj wypatrywaliśmy, drogie wagi. <clears throat> Tak? <clears throat> Coś takiego może mieć miejsce. Większość z Was nawet może rozpocząć całkowicie na przykład, nie wiem, nową drogę uczuciową i na przykład zalegalizować jakieś związki. I to też a, jakoby no, tu będzie dla Was czymś nowym. Ja tak to mniej więcej widzę, ale bardziej bym powiedziała, że Wy w końcu jakby chwycicie takiego pewnego rodzaju oddech, że zaczyna się przed Wami nowa podróż, nowe życie, nowe coś. Tak? Co będzie Wam notabene, jakbyśmy już nawet nie patrzyli, że to jest karta monetowa, czy ewentualnie karta e, rodziny. Możemy powiedzieć coś, co będzie dla Was e, dobrobytem, takim obfitością, coś, co warto w to coś nowe wejść, tak? Bo to jest karta obfitości, dobrobytu, spełnienia, posiadania, tak? I tutaj możecie sobie dopisać, co chcecie pod kątem czego, posiadania czego, dobrobytu czego i tak dalej, i tak dalej. Ale taka karta, w której możecie powiedzieć, jest super, tak? Dająca właśnie Wam taki aspekt. Albo Wy będziecie, drogie wagi, zaryzykujecie i pójdziecie w to nowe z takim zamysłem. Uda mi się, będzie dobrze, dam sobie radę. Jedyna karta, która mnie tutaj niepokoi, to ta, że Wy pomimo tego, że będziecie naprawdę bardzo pozytywnie nastawione i optymistycznie nastawione na cel tego spełnienia waszego w tej karcie, wychodzicie z miesiąca stycznia a z kartą, którą możemy tutaj jakby powiedzieć ee, zakończenia albo zakończenia kłopotów. Być może tu zakończą się wasze kłopoty. No właśnie. Taka luźna myśl, sorry, tak wiecie, teraz mi przyszła, że być może to ta, wejście na tą nową drogę, powodujące obfitość, dobrobyt, e, takie poczucie bezpieczeństwa zakończy wasze problemy. Będzie zakończenie przez to waszych problemów, jeżeli się wy na to zdecydujecie, tak? Tak może też być. Ewentualnie będziecie czymś przybici, e, bo być może nie osiągniecie tego, ale nie wiem, słuchajcie. Ja z tą kartą tutaj jakby takiego końca, ewentualnie przybicia sytuacją, bo tutaj jest jakby dwojakość, zostawiam Was, bo Wy z tą energią wchodzicie do lutego. W miesiącu lutym z przyjemnością dla Was rozłożę karty wagi po to, żeby zobaczyć, czy dla Was to była taka sytuacja pod tytułem albo nie. Nie zostawię Was tak. Dorzucimy kartę od razu, bo ja sama jestem ciekawa. <laughs> Jestem sama ciekawa, o co tu może chodzić. Poproszę o kartę wyjaśniającą do dziesięciu mieczy. Poproszę o kartę wyjaśniającą dla wag. Do karty dziesięć mieczy. Poproszę o kartę wyjaśniającą do dziesięć mieczy. Co ona nam tutaj chce pokazać, ta dziesiątka mieczy? Co nam chce pokazać dziesiątka mieczy? I co ona nam chce pokazać? <laughs> Wiecie co? Notabene chce nam pokazać głupca, <laughs> czyli kartę dokładnie stąd. I ja tutaj bym raczej była skłonna powiedzieć tak na szybko z tych kart, że to nie będzie jakaś karta załamania, tylko raczej zakończenia pewnych problemów, być może finansowych, być może bytowych, być może pod kątem bezpieczeństwa, być może pod kątem spokoju w życiu, zakończenia tych problemów, które Was być może tutaj mocno przytłaczały.
Bo karta głupca jest kartą początku, czyli to jest karta końca, to jest karta początku, czyli znowuż wychodzenia z takich rzeczy. Więc okej, podpisuję się pod tym, w, niech będzie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, bo nie chcę powiedzieć, że jestem tutaj wszechwiedząca, że zakończacie proces wszelkich jakichś zmartwień w swoim życiu dzięki podjęciu decyzji o nowym kierunku, nowym ruchu naprzód, ku lepszemu, bo te lepsze was, do tego lepszego ta nowa droga was będzie ciągnęła. I tego Wam życzę z całego serducha, wagi. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jeżeli film Wam się spodobał, poproszę o lajki, bo dzięki nim, jeżeli będziecie tym znakiem, który zbierze ich najwięcej, to Wy pierwsi otrzymacie w lutym swój horoskop. Pozdrawiam!